Dobry wieczór. W programie cyklicznym Trudne pytania, trudne odpowiedzi. Dzisiaj odpowiemy sobie na pytanie, dlaczego człowiek traci motywację do działania. Motywacja jest jednym z kluczowych mechanizmów napędzających ludzkie życie. Jednak często zdarza się, że nagle pozornie, bez powodu tracimy energię i chęć do działania. Przyjrzyjmy się możliwym przyczynom tego zjawiska i zastanówmy się, jak można temu zaradzić. Przede wszystkim jest to przeładowanie obowiązkami. Kiedy ilość zadań i obowiązków zaczyna przerastać nasze możliwości, organizm reaguje zmęczeniem fizycznym i psychicznym. Przepracowanie może prowadzić do wypalenia zawodowego i utraty sensu w codziennych działaniach. Jakie jest tutaj rozwiązanie? Ustal priorytety. Skup się na tym, co naprawdę ważne. Naucz się mówić nie. Planuj regularne przerwy i czas na regenerację. Drugie to jest brak jasnego celu. Często tracimy motywację, gdy nie mamy jasno określonego celu lub kiedy cele, które sobie postawiliśmy, są zbyt ogólne lub nierealistyczne. Jak to rozwiązać? Zdefiniuj swoje cele w sposób konkretny, mierzalny, osiągalny, realistyczny i określony w czasie. Jest to tak zwana zasada SMART. Podziel większe zadania na mniejsze kroki. Trzecie to jest negatywne myślenie. Pesymistyczne podejście do życia oraz ciągłe skupianie się na porażkach i trudnościach mogą skutecznie zniszczyć naszą motywację. I jakie jest tu rozwiązanie? Ćwicz wdzięczność, zapisując codziennie 3 rzeczy, za które jesteś wdzięczny. Staraj się skupiać na pozytywach i zauważać małe sukcesy. Unikaj porównywania się z innymi.
Kolejny problem to brak równowagi między życiem zawodowym a prywatnym. Zaniedbywanie jednej sfery życia kosztem drugiej często prowadzi do frustracji i utraty motywacji. Jakie jest rozwiązanie? Wyznacz granice między pracą a czasem wolnym. Znajdź czas na hobby i spotkania z bliskimi. Pamiętaj o aktywności fizycznej i odpoczynku. Kolejny problem to brak widocznych postępów. Nie zawsze rezultaty naszej pracy są widoczne od razu. Brak szybkich efektów może sprawić, że zaczniemy wątpić w sens podjętych działań. Jakie jest tu rozwiązanie? Monitoruj swoje postępy, prowadząc dziennik lub listę osiągnięć. Nagradzaj się za osiąganie małych kamieni milowych. Cierpliwość to klucz. Pamiętaj, że zmiany wymagają czasu. Kolejny to jest czynnik zdrowotny. Zmęczenie, brak energii czy apatia mogą być także skutkiem problemów zdrowotnych, takich jak niedobory witamin, przewlekły stres czy zaburzenia hormonalne. Jak to rozwiązać? Regularnie badaj swoje zdrowie. Zadbaj o odpowiednią dietę i suplementację. Dbaj o sen. Minimum 7-8 godzin na dobę. Kolejne to jest monotonia. Rutyna i brak nowych wyzwań sprawiają, że działania stają się nudne i pozbawione sensu. Jak to rozwiązać? Wprowadzaj małe zmiany do swojej codzienności. Szukaj nowych inspiracji i wyzwań. Wyjdź ze strefy komfortu. Spróbuj czegoś, czego nigdy wcześniej nie robiłeś. Utrata motywacji to naturalna część życia, ale ważne jest, aby zrozumieć jej przyczyny i świadomie działać, aby ją odzyskać. Każdy kryzys może być okazją do nauki i rozwoju. Najważniejsze to nie poddawać się i wierzyć, że lepsze dni są na horyzoncie. Mam świadomość, że nie wyczerpałam do końca tematu, ale na pewno pomogłam w pewnym sensie rozwikłać, jak sobie pomóc w tym problemie. Jeśli macie jakieś pytanie Państwo, proszę pisać do mnie w komentarzach albo chcecie, żebym jakiś temat poruszyła. Bardzo dziękuję za wysłuchanie. Zapraszam jutro na kolejny odcinek.
Mówiła Ewelina Benberger. Jak się podobało, to polub i zasubskrybuj naszą telewizję Iskra Życia TV. Życzę spokojnego wieczoru i miłych snów. Dobranoc.